Siedzimy właśnie z Alkiem i rozpakowujemy prezenty. Słuchajcie, Alek jeździ na koncerty swoje, Afromental, i z każdego koncertu przywozi masę prezentów, listów od was, dla nas, dla Leosia.
Ubranka dla Leosia, smoczki.
Ubranka. Ja nawet listy dostaję, słuchajcie. Leoś dostał list.
To jest Leosiowy list.
Ubranka, smoczki, misie, konia dostał.
Ja też dostałem list. Tak, konia i zaproszenie do stadniny koni. Ale tu jest jeszcze miniu, jakaś wielka paka. Spodziewam się, że to jest dla Leonarda.
No ale ogólnie do czego zmierzam, że jest to cholernie miłe, że my się nie znamy, a wy przychodząc na koncert z Alka po prostu robicie takie rzeczy. Jest nam ogromnie miło.
Bo fani Afromental to najlepsi fani na świecie.
No, naprawdę.
Bardzo wam...
No, jakie ładne. Mhm.
To jest handmade chyba.
Handmade?
No, Pawlinki. To jest list dla ciebie jeszcze. Ty dostajesz więcej gratów od moich ludzi niż ja i to mnie bardzo...
Bo jestem milsza.
<laughs> No w ogóle jesteś fajniejsza niż ja. Bardzo mnie to cieszy.